Siemanko. Siema. Dzisiaj wam pokażę spis serwerów non-premium na 1.7.4, na 1.8 i na 1.9. Na przykład tu. No tylko może z dwa są premium. To jest ten i ten, ten, ten i ten. Są premium jedyna, a reszta to non-premium. Przechodzimy do pierwszego serwera, którym jest mcżyć.pl. To tam jak ktoś chce skina sobie zrobić, to niech sobie poogląda jakieś rzeczy, coś tam. Drugi serwer. Oj, to dobrze to łączę. Edytuj. Minecraft owo.pl. Trzeci. Minefox.pl. Czwarty skyblockhosts.pl. Polecam wam bardzo te wszystkie serwery, bo są bardzo zarąbiste. Jasmc.pl, Skyland, Survivalon, coś tam .org, org. Możecie sobie zatrzymać film i tam będzie pewnie. Teamcraft24.pl, mc.kwadratowamasakra.pl to bardzo znany serwer youtuberów starych. mysg.pl, lecraft.pl to czasami jest włączony ten, a czasami nie. Krzysiek 1 2 3 4 5 7 8 9.terens.my. Ten premium, kto ma tam minecraftparty.com i tu oj eu.mineplex.pl to te są na 1.8, a ten jeszcze na 1.7 coś tam. I to idziemy do szybko. LJ tu szybko, szybko, szybko. Mineserver.pl, minecraftpolska.net i mc. To macie. I ostatni hub specialcraft.pl.
Możesz zamknąć drzwi?
Uchyl okna są.
Możesz zamknąć drzwi?
Słucham?
Możesz zamknąć drzwi?
<clears throat> Cierpię, że ci zrobiłam zakupy.
Dobra, szybko!
Z tego, jak mi dasz buzi, to ci zamknę. Jak z boczku mi dasz się przytulić.
<laughs> Weź! No nie!
Udało.
Macie lajkować i komentować, czy wszystkie serwery działają. Macie mnie subskrybować. Macie mnie subskrybować. Nara!